Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim!
Jest z wami Amelka Karamelka i mój kumpel.
Leo!
Dzisiaj zagramy...
Escape Evil Grandma to ucieczka przed złą babcią.
Widzicie. Widzicie, wcześniej też mieliśmy kanał o grach, kiedy miałam sześć siedem lat i tam mój tata i ja graliśmy w gry i mieliśmy podobną grę. Taką grę graliśmy. A i nakręciliśmy wam filmik. Prawie o niej zapomniałam, dawno w to nie grałam. A dzisiaj gramy w coś podobnego, ucieczkę przed złą babcią.
Amelka będzie mistrzynią parkura.
Niewygodnie mi, nie lubię grać z pierwszej osoby.
Co zrobisz?
Nie lubię tak.
Gramy tylko z widoku trzeciej osoby. Musimy spróbować czegoś nowego. Inaczej byłoby za łatwo.
Tu jest jakaś dziewczyna. Robimy coś z tym? W ogóle, jak my wyglądamy? Tak, tutaj mamy jakieś słoiki, tu są jakieś ciastka, ciasteczka.
Tam gdzieś była strzałka, widziałaś? Musimy tam wskoczyć.
Gdzie?
O, widzisz strzałki?
Nigdy w życiu tam nie wskoczę.
Musisz na kosz na śmieci i potem na kanapę.
To kosz? To jest kanapa.
No, na kosz, a potem do góry, na kanapę. No.
Kurczę.
Teraz na szafę.
Tam?
Tak, tak.
Tam?
Nie, po tablicy.
Mistrz efektów specjalnych Leo. Nie mogę iść. Po tym.
Mm, daj, pomogę ci. Zejdź z niej.
Ale mówiłeś, że mam tam skoczyć.
Ale musisz ostrożniej.
Mhm.
Na sam koniec tej tablicy. O.
Och, Leo.
Dlaczego skaczesz?
No z pierwszej osoby nie umiem tego zrobić. Trzy dni będziemy grać.
<laughs>
Mówię ci.
Damy radę.
Tak to ja będę trzy dni grać.
O, o, prawie. Chyba za dużo skaczesz.
Tak, dosyć. Leo sam to przejdzie, bo dał mi grę z perspektywy pierwszej osoby.
A, co tu przechodzić?
O, zobaczcie go, co tu przechodzić?
Sekunda. Sam nie wiem.
A w ogóle tam jest Wasia. Widzicie?
To Gennady.
To Wasia! O czym ty mi w ogóle teraz mówisz?
Gennady to był mój jednorożec. Kto oglądał kanał, ten wie.
A, tak!
No i co? <laughs>
Wiesz, jak ty się zachowujesz, jak jakiś zły człowiek. Daj to tu. Jeszcze raz mi tak zrobisz, a zobaczysz, popamiętasz.
No jakoś ci nie wierzę.
Dostanie ci się. Patrz na tę strzałkę, sam kazałeś mi tu iść, a teraz co? Gdzie mam iść? A było tak fajnie, trzeba było iść w tamtą stronę. Leo, mówię ci.
Gdzie mam iść i po co?
Idź za strzałkami.
A gdzie są strzałki? Nie ma ich tutaj!
Ta, nie ma. O, widzisz, tędy trzeba iść.
Ja nic nie widzę.
Dlaczego nic nie widzisz? Może dam ci okulary.
No daj. Świetnie. Pięknie.
No dawaj. Pokaż masterclass, jak skaczesz.
Kurczę, za dużo biegam. Chyba gram lepiej od ciebie.
Za wcześnie skaczesz.
Spoko?
Daj, pokażę ci, jak skakać.
Zostaw mnie w spokoju.
To za łatwe, żeby tak długo to robić.
Zostaw mnie!
No dawaj.
Nie skaczę za wcześnie.
To jest takie łatwe, a ty tak długo to robisz.
Zostaw mnie w spokoju! Widzisz, jeszcze nie skoczyłam.
Ona była wspaniałym człowiekiem. Prezentowała najwyższy poziom gry. Mm.
Za każdym razem, gdy będę spadać, będę bić Leo.
A dlaczego mnie?
Za każdym razem, kiedy będę spadać, będę bić Leo.
Przecież chcę, żeby ci się udało. Daj, pokażę ci, pokażę ci, co?
Odejdź!
No daj mi spróbować.
Wyjdź stąd po prostu!
No daj, pokażę ci, no.
Wyjdź z mojego pokoju!
Tak.
Pokaż mistrzowską klasę dla subskrybentów.
No, zdarza się.
Film będzie trwał trzy dni. No, nic wielkiego. Damy radę.
Daj spokój, daj sobie pomóc.
Odejdź!
<laughs>
Nie chcę, żebyś mi pomagał, rozumiesz?
No to nie narzekaj.
A niby kiedy narzekam? O czym ty mówisz? Mówię, że mi przeszkadzasz.
Sama sobie przeszkadzasz.
Milcz!
Sama się pokonujesz. <laughs>
Milcz!
No dobra.
To po co mówisz, że zrobisz to za mnie? To mnie denerwuje! Co ty nie wiesz o tym? I gdzie teraz? Nie mogę tam skoczyć.
Ale kiedy mówię, że chcę ci pomóc, to ty...
Odejdź! Przestań mnie męczyć! Zupełny brak sumienia.
No, udało się. Tak. No dalej, skacz.
Gdzie ja mam znowu skakać? O Boże! Nie zdołam tam skoczyć.
A sama nie chcesz dać sobie pomóc.
Nie chcę, żebyś mi pomagał. Nie chcę, żebyś za mnie skakał.
No ale pytasz sama, gdzie masz skakać. <laughs>
Zobaczysz, zaraz cię zjem. Nie ciebie pytałam, gdzie mam skoczyć. Pytałam subskrybentów. Subskrybenci są mili, a ty nie.
No dobra, tylko że subskrybenci zobaczą ten film po tygodniu.
No i co? Mnie to nie obchodzi.
No dobra, leć dalej.
Ach. Leo, czy ty słyszysz te dźwięki? To warczenie psa? Czekaj, gdzie ja teraz... Ja zaraz też zacznę warczeć.
Dobry piesek.
Spójrz, widzisz gdzieś psa?
I jakie warczenie, to babcia tam chrapie.
No ja też zaraz będę warczeć. A jak to w ogóle wyłączyć? O Boże, proszę, pomóż mi. Śmieszne? Patrz.
Nie budź jej, bo przegrasz.
Tak?
Przegrasz.
Nie chcę.
Biegnij, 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 biegnij.
Oj, ona za mną biegnie? Nie!
Ta.
Nie goń mnie!
Ona jest za tobą.
Ale ja tego nie chciałam, no!
Naciśnij szybko.
Nie mogę, nie mogę.
Ona jest z tyłu, widzisz jej cień?
Nie.
Aaaa!
Odejdź, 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 odejdź! Odejdź, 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 odejdź!
Dawaj, dawaj.
Odejdź, odejdź ode mnie! Chyba poszła już dalej.
No dawaj, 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 dawaj.
Odejdź ode mnie, babciu!
A zobacz, czy tam jest. Chyba tam została. Nad tobą są lasery, musisz patrzeć w górę.
Co teraz?
Lasery są, musisz patrzeć do góry. Jak...
Przynajmniej nie idzie za mną.
O, właśnie.
O, ja nie lubię tego.
Daj, pomogę ci, ja to lubię. Grałem w wiele takich gier.
Ja na przykład... E,
Nawet grałem w grę, w której...
widziałam taką grę, gdzie można spadać, jak lecisz w dół, wpadasz do wody. Albo coś takiego.
Pamiętasz, jak graliśmy tę grę w Robloxie? Było też coś tam o Hello Kitty.
Tak, okej, daj mi. Dlaczego mi w ogóle pomagasz? Poradziłabym sobie bez ciebie.
No dobra, proszę wybacz. Kurczę.
Świetnie. Dokąd iść? O, super.
Myślę, żeby przez to przeskoczyła. O, fajne.
A jak ja mam tutaj przejść? Nie rozumiem.
To jest, to jest taki poziom, musisz skakać jak na trampolinach.
Co teraz? Co to ma być? Nic nie rozumiem.
Nie trzeba cały czas naciskać spacji, trzeba tylko dobrze wycelować. Tak, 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 tak.
Oj, Leo.
Musisz kontrolować swoje ruchy.
Nie zdołam tam skoczyć.
Skoczysz.
Jeżeli tu skoczę, to tam nie skoczę.
Ale w tej grze chodzi o skakanie. O, zobacz, co zrobił ten koleś. Niebieski. O, spadł do lawy.
Patrz.
Trzeba po prostu skakać.
No co? Przecież skaczę. Z tego tu.
Dobrze.
Chyba nie skoczyłam dobrze.
Ty za dużo naciskasz spację. No i ja ci tylko dobrze radzę.
Nie dawaj mi żadnych rad.
No dobra.
Zaraz demon tu przyjdzie. Mówię ci.
No.
Zaraz ożywię Wasię i on cię pobije.
Mojego brata?
Oj, wcale nie jest twoim bratem.
No ale można tak powiedzieć.
Nie. Pomógł mi znaleźć cię wchowanego.
A nie jest taki fajny. Daj, pomogę ci. Szybko to przejdę, kilkoma skokami i po sprawie.
No i co teraz?
No był już taki parkour, a ty znowu...
Ja ci zaraz dam.
Uciekaliśmy z więzienia, takie samo skakanie.
Mój żołądek zaczyna krzyczeć. Jestem taka głodna. Spójrz, jaka jestem fajna. Dobra, teraz ty. To rozkaz.
Okej, dobra.
To rozkaz, a nie prośba.
Masz. Poszła jak spłatka.
Dzięki.
Ale to było trudne.
Ach, i co teraz?
A nie wiem jeszcze.
Już jestem nerwowa.
A, już wiem, co teraz będzie, ale nie będę nic mówił.
Zaczyna mnie już denerwować.
Co jadłaś dziś na śniadanie? Mówiłem, to jest to samo więzienie, patrz!
A teraz? Odejdź!
Wszystko jest dokładnie takie samo. Po prostu skopiowane.
Leo, mówię ci.
Nie no, naprawdę.
Mówię ci, Leo, milcz, bo dopiero dostaniesz.
Milczę.
Czemu nie zadajesz pytań? Czemu jest tak nudno?
Pytałem, co jadłaś na śniadanie, ale ty na mnie nakrzyczałaś.
Na śniadanie jadłam ciasteczka i humus.
Humus? Jesteś pewna?
Humus! Mówię ci, że humus! Mówię ci, zaraz stąd wyjdziesz.
Przepraszam, wasza wysokość. Proszę mi wybaczyć.
Tam mam skoczyć?
Ta, po tych podestach.
Czemu tak do mnie mówisz?
Ciekawy ten esport.
O, super. O, zobacz jak fajnie. Muszę tutaj potem skakać, tak? Uuu, hurra! Uuu.
Tak, tak, tutaj musisz iść.
Jeszcze muszę podejść.
Będzie mi smutno, jak ci się nie uda. No, ładnie.
Co, nie wierzyłeś?
Ło, babcia w samochodzie!
Czekaj, mogę tu skoczyć? Dobra, babciu. A, a co mam robić?
O, musisz... A, myszką się steruje. Dawaj, prześcignij babkę.
Nie mogę jej wyprzedzić.
Musisz ją złapać na zakrętach, ona wtedy zwalnia. Kiedy zakręca, robi to tak nagle i zwalnia. No chyba tutaj wygrała. Mm. Babcia niezła street racerka.
O czym mówisz?
<laughs>
Podobało mi się.
Co, od nowa? O, tak, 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 tak.
Rozumiem, co muszę zrobić.
Teraz ci się uda.
Mogę skakać tym samochodem? Kurczę, za późno zaczęłam.
<laughs> I believe I can fly. Lepiej zawiąż buty, bo i tak polecisz. Jak rakieta. Tu jakaś dziewczyna biegnie. <laughs> Babcia ją przejedzie zaraz.
Odejdź ode mnie, babciu! Dlaczego tutaj jestem?
Jak ona szybko jedzie.
Już prawie jesteśmy równo.
Jest za szybka, ma chyba szybszy samochód.
Idź, babciu.
Bugatti. Bugatti Veyron. <laughs>
Kurczę, znowu mnie wyprzedziła.
Znowu, no. Kurczę, myślę, że to jest tak zrobione specjalnie. I utknie gdzieś na środku drogi. O, nieźle!
Kurczę!
Nie, jak ona to zrobiła?
Nie wiem, raz zwalnia, raz przyspiesza.
Najbardziej zastanawia mnie, jak ją wyprzedzić.
Raz, dwa, raz.
No jak, widzisz? Widzisz? Jak tylko ją wyprzedzisz, to ona po prostu od razu cię wyprzedza bez problemu.
To tak, jakby jej przyspieszenie trwało dłużej.
No, no, no.
Nie wiem.
Jej samochód jest szybszy.
Babciu, co ty taka szybka?
Paliwo rakietowe chyba wlewa.
Kurczę, jesteśmy równo.
Tutaj zawsze spadasz.
Tym razem nie spadniemy.
Wow.
Tutaj są jakieś stopnie. U, uf, uf, uf.
Aaaa! Pozwól mi spróbować zagrać.
Nie, nie spróbujesz.
No proszę.
Nie spróbujesz. Wiecie, Leo jest dobrym graczem, więc trudno będzie patrzeć, jak on gra.
<laughs> Myślę, że nie da się jej wyprzedzić, że ona i tak pojedzie szybciej. Myślę, że tutaj nie trzeba się ścigać, tylko ukończyć ten wyścig. Skok, skok.
Leo,
Drift. Zrób drift.
co ty gadasz?
A nic.
Uuu, hu, hu, uhu. Czemu jestem taka powolna? Odejdź, babciu! Odejdź, babciu! Kurczę, nie jesteś Leo.
Dlaczego ta babcia jest taka dobra?
Jakoś na zakrętach chyba lepiej skręca. To jakoś nie działa. O ja! Mamy nowy poziom.
Mm, tak, nie, tak, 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 babcia przegrała.
Dobra, wygrywamy. Dobra, sobie, że teraz spadniemy i wszystko trzeba będzie zrobić od nowa. Ścigać się.
Oby nie.
Dobra, teraz ty.
Teraz ja? A, bo to skakanie jest trudne. To dawaj. Już rozumiem, czemu mi dałaś.
Dzięki.
<laughs> Tak. Zależy jak dla kogo, ale mi się podoba skakanie. Tu musisz bokiem, bokiem!
O czym ty mówisz? Nie mogę bokiem.
W lewo.
A co to? Co to było?
Wow.
Nie mogę chodzić. A, mogę.
Drabina. Pomogli nam trochę.
No tak, znowu jakiś korytarz.
Nice. Free cookies. Dobra, chyba trzeba zejść.
Mm, super.
Skucha, kurczę. Dobra, chodźmy w drugą stronę. A, żyjemy, super. O, teraz będzie fajne.
To wcale nie jest fajne.
Ta mapa jest bardzo podobna do tamtej, nie?
To bardzo podobne.
Pierwszy skok musi się udać. Najważniejsze jest uchwycenie tego momentu. Świetnie.
A gdzie teraz? Gdzie mam dalej iść?
Mam ci pomóc?
Nie chcę, nie chcę już skakać.
To daj, ja spróbuję.
Masz, graj.
<laughs>
To prezent dla ciebie. Taki świąteczny prezent.
Dzięki.
Dobra. Lubię Leo jako przyjaciela.
O!
Jest naprawdę dobrym przyjacielem, więc będę o niego dbać. Nie, naprawdę.
Uważasz mnie za przyjaciela? <laughs>
A ty nie uważasz mnie za przyjaciółkę?
No, myślę, że tak.
No uważaj, tam stoi kij.
Wolałbym ci nie podpaść.
Dużo tego.
Ło! Ło rany.
No dalej, dobrze, uda ci się. Proszę, tylko nie spadnij.
Ło, to był pokaz cybersportu, co?
Masterclass. Mistrz Leo.
A jak? Do czego on jeszcze jest zdolny? Jest. Dawaj dalej.
Dziękuję.
Udało mi się przejść te skaczące poziomy, które też mi często nie wychodzą.
Spójrz do góry.
One nie są łatwe.
To mój ulubiony, tak? Coś podobnego.
Twój ulubiony, co?
A mam pytanie, czemu nie latam?
Chyba musisz skoczyć. Tak, tak, tak. Skok.
Kurczę.
A, najpierw tam musimy skoczyć. A teraz do kolejnego, do następnego.
Nie widzę, gdzie on jest. Oślepłam.
Trzeba patrzeć do góry.
Tak.
No. Dobra, zobaczmy. Najpierw tutaj. Hop. Następny.
Tutaj nie dotarłam.
Teraz tam. Aha.
I spadniesz.
No chyba nie. Babcia.
O rety.
Uciekaj, uciekaj, ona znowu wstanie. Szybko, zanim się obudzi.
Odejdź, babciu.
O!
Muszę iść tam, gdzie są krasnale.
Co to za gnomy?
Pokazują mi właściwą drogę. Tutaj pójdę. Źle. Chyba już poszła.
Znowu warczy jak pies. Dobra, nie ma już krasnali.
Chyba tutaj.
Dobra, już ich nie ma, ale tutaj już wiemy, jak iść dalej. Trzeba uważać na demony. Myślę, że tutaj babcia cię już nie dogoni.
O, tu jestem. Spójrz!
Mówię, mają jakieś czarne oczy. O! Oj!
Oj.
Jest, udało się. Widziałem, jak podskoczyłaś przy ostatnim skoku. <laughs>
O matko, dobra, teraz ty.
O, to mi się podoba. Kłody, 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 kłody. Dobra, czekamy na kłodę. Dobra, teraz skok i na liść.
Uff.
O, udało się.
I co teraz?
Jeszcze nie wiem.
To koniec?
Udekoruj ciasteczka kawałkami czekolady.
O matko.
Ale gdzie? Gdzie? Które?
O, babcia!
A! Masz, babciu.
Och, tu są dwie babcie. Szok.
Zobacz. A!
Gdzie, gdzie? Jak tu doszłaś? Aha. <gasps> Boss!
To boss?
Odsuń się, dziewczyno!
Ta dziewczyna ci pomaga.
Chyba już jej nie ma. Dziewczyny, darmowa śmietanka się skończyła. Rozchodzimy się.
Darmowa śmietana?
<laughs> No, babcie tak zazwyczaj napadają. <gasps> O, o, o. No, w Counter-Strike'u się tego nie uczyłem.
Jaka muzyczka! Hurra! Hu! A gdzie nasze ciastko? Znowu jedziemy? Super!
Mogę się przejechać?
Ja też chcę pojeździć.
Ty już jeździłaś, a Leo jeszcze nie. <laughs>
Hopla!
Chyba nam się uda.
Czy mi się wydaje?
Myślisz, że to koniec?
Tak!
Czy to koniec naszej przygody?
Miau!
Tak, udało się, przeszliśmy.
Super! Koniecznie, koniecznie zostawcie lajki, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwonek, żeby nie przegapić najciekawszych filmów i wszystkim pa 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 pa!
Piszcie komentarze. Wszystkim papa. Pa.